On jest jak...
Stary, jest gość w BTR-ze.
A skąd ty to wiesz? Jest, jest, jest. Uchodzi. A to ty?
Jak wsiada, a może nie? To może...
To ty.
Nie, mnie pokazywał. Nie ma, dobra, sorry.
O. Widzę graczy.
Wyjdę szybko na pocztę, bo...
Widzę graczy. Biegną do kafeterii.
Gdzie?
Do kafeterii biegną. No.
Ciebie słyszę w środku?
Ty, biegnę na ten. Biegnę na Pinewooda.
Do Pinewooda?
Czekaj. Nie, Concord, sorry. Mi się mylą. Broadcast poszli. Wyszli tyłem. Otwarty. O.
Musiałem zabić jednego.
Mhm.
Sorry, ziom.
Ty już tam wszedłeś do środka?
Nie, nie, ja tu jestem od crash site'u. Wszedłem na schodki i go zabiłem tak ładnie.
Zrobiłem Tarkov Shootera. Zrobiłem Tarkov Shootera. Właśnie zrobiłem tego typa. Biegnę tam do ciebie. Jak dobrze ja tutaj wszedłem. Boże święty. Czasami jednak te cztery szare komórki naprawdę się złączą. Ktoś strzela z...
Moździerz! Schowaj się do środka budynku.
<laughs> Miły, przyjemny rajd to miał być. Stary, coś tu strzela.
Przebiegłem.
Dobra, przebiegam. Ten rajd zamienił się nagle z dupy w jakiś kurwa koszmar.
Save Private Shepard.
<laughs>